W tym odcinku galwanizowanie, polerowanie, przerabianie wałka, czekanie na części, polishing and finishing, słowem transformacja zegarka Zenith. Witam wszystkich po dłuższej przerwie. Dziś postaram się odrobinę odświeżyć zegarek marki Zenith. Jest to zegarek dość współczesny, gdyż pochodzi z końca lat 90. Być może też to są lata 2000. W tym filmie nie będę zajmował się czyszczeniem mechanizmu w tym zegarku, choć pewnie to czyszczenie przydałoby się, bo nie znam historii serwisowej ani historii konserwacji. Skupię się na poprawkach wizualnych. W tym zegarku zastosowano mechanizm Elite 670. Jest to doskonały mechanizm in-house zaprojektowany dla Zenitha na początku lat 90. Płyty i mosty tego mechanizmu tworzone są z wykorzystaniem komputerów i to od samego początku, czyli od lat 90. Natomiast sam mechanizm składany jest przez profesjonalistów, jak donosi oficjalna ulotka. I ja nie mam tutaj żadnych wątpliwości, że tak jest, gdyż Zenith to jedna z tych najbardziej wyjątkowych i zasłużonych manufaktur. Sam mechanizm Elite zdobył nagrody roku branży. Wciąż jest także produkowany i współczesne zegarki Elite dalej wyposażone są właśnie w ten mechanizm. Mechanizm posiada 27 kamieni. Balans wyposażony jest w regulację mikrometryczną, a włos koła balansowego posiada autokompensację. To wszystko zapewnia najwyższą jakość i dokładność chodu. Proces odświeżania zaczynam od zdjęcia paska. Wcześniej zamówiłem już części, które będą niezbędne do tego, żeby poprawić trochę stan wizualny tego zegarka. No można tutaj zauważyć, że ten zegarek posiada nieoryginalną koronkę. Ta koronka dodatkowo nie jest dokładnie dopasowana tak, jak powinna być, trochę za bardzo wystaje. Poza tym koperta posiada liczne rysy, a dodatkowo dekiel, jakieś ślady walki powstałe prawdopodobnie podczas próby otwarcia tego zegarka. Nie zdecydowałem się na użycie nożyka zegarmistrzowskiego. Zamiast tego użyję takiego narzędzia, które myślę, że tu lepiej się sprawdzi. No i w tym momencie mamy już dekielek otwarty, mogę go zdjąć. Z pewnością mechanizm Elite 670 jest dopracowany pod względem wizualnym. Elementami dekoracyjnymi są m.in. szlify genewskie. Ale to nie jedyne tego typu elementy, bo warto jeszcze zwrócić uwagę na rotor. Przycisk, który pozwala na zdjęcie wałka z koronką, znajduje się pomiędzy płytami mechanizmu. Mechanizm już odkładam gdzieś spokojnie na bok, a my możemy przyjrzeć się koronce oryginalnej, która przyjechała do mnie prosto z Francji. Jest to koronka nakładana na tubus, posiada własną uszczelkę. Widać, że pasuje idealnie. Jest to koronka do modelu Classic, dlatego oczywiście miałem pewne wątpliwości, czy na pewno będzie pasowała.
Przed zdjęciem starej koronki z wałka używam WD-40, no po to, żeby ta procedura przebiegła prościej. Zastosowanie WD-40 znacznie ułatwia odkręcenie koronki, no przynajmniej zazwyczaj. Tutaj praktycznie to odkręcanie odbywa się bez żadnego oporu. Ja w serwisie, w którym zamówiłem koronkę do Zenita, mogłem też zamówić wałek, ale z jakiegoś powodu uznałem, że przecież mogę użyć starego wałka, jeśli oczywiście będzie w dobrym stanie. Natomiast tutaj pojawił się inny problem. Otóż nieoryginalna koronka ma swój własny tubus. Taki dość długi, widać, to jest ta po lewej stronie. No i przez to ktoś, kto wymienił kiedyś tą koronkę, no skrócił po prostu ten wałek i teraz tej nowej koronki nie założę. W związku z tym, że nie mam przedłużki w tym momencie do wałka, ani nie mam oryginalnego wałka, stwierdziłem, że wykonam inną operację, no, która może jest trochę bez sensu, mówiąc szczerze, chociaż pewnie jest ciekawą operacją. Zdecydowałem się na tymczasowe rozwiązanie, czyli oczyszczenie starej koronki, a następnie użycie penplatera. Stosuję tutaj pallat jasny do pisaka, czyli do penplatera. Taka galwanizacja pisakiem powinna dać ładną, lustrzaną powierzchnię. No muszę przyznać, że efekt jest niezły, choć oczywiście nie o to mi chodziło. Chodziło o to, żebyśmy mieli tutaj oryginalną koronkę, natomiast jednak z powodu braku części na tym etapie to jest niemożliwe. Sprawdzam, czy jest możliwość usunięcia przebarwienia, które jest widoczne na tarczy, no ale no niestety nie jest, dlatego porzuciłem to czyszczenie tarczy, bo to zawsze się kończy źle. Teraz używam małego urządzenia do polerowania. Wykorzystuję pasty polerskie tak, żeby no, nadać trochę utraconego blasku kopercie zegarka. Powinienem zdjąć jeszcze szkło zegarka, nie zrobiłem tego. Natomiast zrobiłem to z szkłem przezroczystego dekla. Ten dekiel tutaj jest z jakiegoś syntetycznego materiału wykonany. W wyniku użytkowania tego zegarka albo działania jakiegoś środka, no jest widoczna plama, która nie da się zmyć. Dlatego zakładam z powrotem szkiełko na dekiel, po to, żeby było mi łatwiej wykonać operację polerowania specjalną pastą. Jest to pasta do tworzyw sztucznych. Teraz możemy ocenić, jaki jest efekt tego polerowania ręcznego. No to zabrudzenie, które znajdowało się na środku, całkowicie zostało usunięte w wyniku tej pracy polerskiej. Teraz jeszcze używam gruszki, żeby upewnić się, że żaden kurz nie dostał się pod szkło i próbuję założyć koronkę z powrotem.
Po założeniu i sprawdzeniu koronki przystępuję do zamontowania z powrotem dekla przy użyciu prasy. Ten dźwięk wskazuje na to, że dekiel jest na swoim miejscu. I jeszcze tylko wyczyszczenie szmatką i będziemy mogli porównać, jak zegarek zmienił się po tych operacjach. Po lewej stronie widzimy, jak to wyglądało przed szlifowaniem i przed odnowieniem koronki. No widać, że różnica jest znaczna. Większość drobnych rys zniknęła. Nie chodziło mi tutaj o to, żeby dopolerować ten zegarek do stanu tak jak byłby nowy, tylko po prostu przywrócić mu odrobinę blasku. Z tyłu też największe rysy zostały usunięte. Te rysy, które powstały kiedyś prawdopodobnie podczas otwarcia zegarka. Operację polerowania, którą wykonałem, na filmie to jest kilka sekund, ale tak naprawdę to trwało trochę dłużej. Natomiast no nie były to godziny, było to dosłownie kilka minut. Jesteśmy w stanie, jeżeli mamy stalową kopertę, przywrócić blask nawet przy niewielkich obrotach urządzenia do polerowania. Ja nie używałem jakiegoś dużego urządzenia, to po prostu małe ręczne urządzenie do polerowania akumulatorowe. Wspominałem już wcześniej, że koronkę otrzymałem z Francji, natomiast w przypadku klamerki oryginalnej ta klamerka przyjechała do mnie z Wielkiej Brytanii. Ja wspominam o tych krajach, dlatego że no najwięcej problemów sprawia właśnie znalezienie odpowiednich części. Oczywiście po wpisaniu do wyszukiwarki klamerka Zenith znajdziemy od razu, dostaniemy listę tych klamerek. Natomiast no, trzeba też dobrać odpowiednią do wielkości, do epoki, z której jest zegarek i tak dalej. To jeszcze nie koniec, ale pewnie już czas na małe podsumowanie, co się udało, co się nie udało. Udało się wypolerować zegarek, udało się usunąć przebarwienia na przeszkleniu dekla. Wykonałem też no, trochę bezsensowną robotę, o czym wspominałem, czyli odnowienie nieoryginalnej koronki, tak żeby ta powierzchnia tej koronki była lustrzana. Natomiast w momencie, jak zacząłem kręcić ten film, no to w tym momencie już zamówiłem przedłużki do wałków. Stwierdziłem, że to będzie trochę szybciej niż zamówienie oryginalnego wałka. Dlatego za chwilę będę mógł spróbować założyć też oryginalną koronkę i wtedy zobaczymy rzeczywiście ten finalny efekt transformacji Zenita. Po lewej stronie oryginalny stary wałek, zbyt krótki, a po prawej przedłużka 0,9 mm, którą zamontujemy na tym wałku. Po zamontowaniu przedłużki na wałku tak to wygląda. Wcześniej jeszcze ten wałek wyczyściłem.
No jak widać, taki zestaw jest odrobinę za długi, także wałek w tym momencie dość znacznie wystaje. Ja trochę tak empirycznie skróciłem tą przeduszkę i nakręciłem już koronkę na wałek z przeduszką. Ale w tym momencie spodziewam się, że ten zestaw będzie jeszcze odrobinę za długi. I tutaj widać, że ta koronka no nie dochodzi do końca. Tutaj zabrakło no mniej niż milimetr, dlatego ja, żeby skrócić jeszcze bardziej ten wałek z przeduszką, to po prostu użyłem pilniczka, po to, żeby w miarę precyzyjnie ustalić tą długość. Koronka bardzo dobrze pracuje, no zresztą słychać to dokładnie. Wydaje mi się, że jeszcze mogłaby odrobinę głębiej być umocowana. Natomiast no, efekt finalny jest, myślę, już zadowalający, szczególnie jak, tak jak teraz porównamy to z sytuacją wejściową, jak to wyglądało. No ale może samo sprawdzenie kliku koronki to nie wszystko. Jeszcze sprawdźmy, czy rzeczywiście po tych operacjach moich można zmienić godzinę w zegarku. No ta regulacja odbywa się ok, nie czuję ani zbyt małego, ani zbyt dużego luzu, także wszystko działa jak powinno. Tak jak wcześniej wspomniałem, ta przestrzeń pomiędzy koronką a kopertą mogłaby być odrobinkę mniejsza, ale jest ok. Tak jak wcześniej wspomniałem, ja nie znam historii serwisowej tego zegarka. No i tutaj te wyniki no nie są rewelacyjne, mówiąc delikatnie. O ile dokładność chodu no mieści się w takiej skali, którą można wyregulować, no to martwi mnie trochę bit error. No, w zegarku nie vintage powinien być on jednak odrobinę mniejszy. Także z tego projektu część wizualną mamy już, powiedzmy, opanowaną. Natomiast no na pewno w przyszłości wykonam jeszcze czyszczenie tego zegarka. To wszystko na dziś. Dziękuję wszystkim za uwagę. Jeśli Wam się podobało, zachęcam do polubienia i subskrypcji. Cześć! Może jeszcze krótkie post factum. Ja gdy wybierałem koronkę w serwisie, to wydawało mi się, że jest ona do Zenith Classic, dlatego tej nazwy używałem wcześniej, ale trafiłem dokładnie w koronkę do tego modelu Elite na podstawie wymiarów i wyglądu. Nie zdejmowałem szkła podczas polerowania, ale była to świadoma decyzja i po prostu kalkulacja ryzyka uszkodzenia. Jako amator nie dysponuję łatwym dostępem do wysokiej jakości zastępników takiego szkiełka. To teraz chyba już naprawdę wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia!